W zadaniu dziewiątym zbadano odczyn wodnych roztworów trzech soli, wodorowęglanu sodu, chlorku cynku i octanu amonu za pomocą uniwersalnych papierków wskaźnikowych. Wyniki doświadczenia pokazano na zdjęciu. Możemy sobie od razu zidentyfikować, jakie tutaj mamy odczyny. W probówce pierwszej papierek czerwony, czyli odczyn jest kwasowy, w drugiej żółty, odczyn obojętny i w trzeciej zielony, odczyn zasadowy. Naszym zadaniem jest teraz przyporządkowanie numerów probówek do wzorów badanych soli. I jeżeli chodzi o roztwory soli i ich różne odczyny, to szukamy odpowiedzi w reakcjach hydrolizy. Zapiszmy sobie zatem reakcję hydrolizy tych trzech soli. Przypominam zatem, reakcja hydrolizy to jest reakcja odwrotna do zobojętniania, czyli w wyniku reakcji soli z wodą powstaje kwas i zasada. Jest to oczywiście reakcja odwracalna, więc wszędzie piszę podwójne strzałki. Na razie nic jeszcze nie widać, co się dzieje. Zapiszmy to sobie w formie jonowej, czyli rozbijamy na jony sól, która jest dobrze rozpuszczalna w wodzie i dysocjuje w 100%. Tak samo rozpisujemy na jony mocną zasadę, czyli wodorotlenek potasu. Natomiast woda, jak i słaby kwas węglowy pozostawiamy w postaci niezdysocjowanej. Skracają się kationy sodu i otrzymujemy równanie reakcji w formie jonowej skróconej, które pokazuje nam, co się tutaj faktycznie dzieje. W wyniku reakcji anionu z wodą powstaje słaby kwas i jony OH-. I jony OH- są tutaj bardzo ważne, ponieważ one powodują odczyn zasadowy tego roztworu. A zatem możemy przyporządkować wodorowęglan sodu do probówki numer 3. Kolejno dla chlorku cynku możemy zapisać analogiczne równanie reakcji. Pamiętamy tutaj tylko o zbilansowaniu. Rozbijamy na jony sól, dobrze rozpuszczalną w wodzie, oraz mocny kwas, który powstaje. Natomiast słabą zasadę, czyli wodorotlenek cynku, pozostawiamy w formie niezdysocjowanej. Skracają się tutaj aniony chlorkowe i otrzymujemy równanie reakcji w formie jonowej skróconej, gdzie widzimy, że kation cynku reaguje z wodą, a produktem są m.in. kationy wodoru i one są dla nas bardzo ważne, ponieważ powodują nam odczyn kwasowy roztworu.
Możemy zatem przyporządkować chlorek cynku do probówki numer 1. No i drogą eliminacji probówka numer 2 to jest octan amonu, ale na wszelki wypadek rozpiszmy sobie równanie reakcji zachodzącej w probówce drugiej. W wyniku reakcji octanu amonu z wodą powstaje słaby kwas octowy i słaba zasada amonowa. Czyli tutaj w formie jonowej rozbijamy na jony tylko sól dobrze rozpuszczalną w wodzie, natomiast zarówno kwas, jak i zasada są słabe, więc piszemy je w postaci niezdysocjowanej. Nic się nie skraca, zatem równanie w formie jonowej skróconej wygląda tak samo jak w formie jonowej pełnej. I teraz na podstawie tych równań reakcji możemy bardzo szybko odpowiedzieć na zadanie 9.2. Punkt pierwszy. W roztworze znajdującym się w probówce 1 reakcji z wodą uległy aniony, a w roztworze, który umieszczono w probówce 3, reakcji z wodą uległy kationy. No to popatrzmy na równanie w formie jonowej skróconej, ponieważ ono nam mówi najwięcej. W probówce 1, czyli chlorek cynku, i tam reakcji z wodą miały ulec aniony. I już widzimy, że to jest nieprawda, ponieważ tam z wodą właśnie przereagowały kationy cynku. Więc tu już możemy zaznaczyć fałsz. I zdanie drugie. W roztworze, który umieszczono w probówce drugiej, reakcji z wodą uległy zarówno kationy, jak i aniony. Patrzymy na octan amonu. No i tutaj faktycznie aniony uległy przekształceniu w słaby kwas octowy, natomiast kationy uległy przekształceniu w słabą zasadę amonową. Więc jest to prawda. Zadanie mamy zrobione. Teraz jeszcze krótka dygresja. Jest tutaj taka, powiedzmy, technika skojarzenia, jak połączyć odczyn roztworu soli z tym, jaka to jest sól. Musimy się zastanowić, od jakiego kwasu i od jakiej zasady pochodzą nasze sole. I jeśli nasza sól pochodzi od mocnej zasady i mocnego kwasu, to wtedy odczyn jest obojętny, bo hydroliza nie zachodzi. Jeżeli pochodzi od słabej zasady i mocnego kwasu, to odczyn jest kwasowy. Tutaj hydrolizie ulega kation, tak jak sobie pokazaliśmy. No i możemy sobie wyobrazić, że w tej soli przeważa charakter kwasowy, więc odczyn będzie kwasowy.
I przeciwna sytuacja, kiedy jest mocna zasada i słaby kwas, odczyn soli będzie zasadowy i tak samo możemy sobie wyobrazić, że przeważa w niej charakter zasadowy. I gdy mamy słaby kwas i słabą zasadę, odczyn też jest obojętny, ale tutaj hydroliza zachodzi. Tak jak mówiłem, zawsze możemy sobie rozpisać też równanie reakcji hydrolizy, ale możemy też skojarzyć taką prostą zależność. I to by było na tyle w tym zadaniu. I do zobaczenia w zadaniu następnym.